Proszę Państwa, przed nami kolejny etap naszego pięknego remontu, który chyba nigdy się nie skończy. Tu popatrzcie na idiotę. Będzie używał o dziwo takiego pędzelka do pracy.
Pokaż.
Miejmy nadzieję, że to nam się uda. I teraz tak. Jak zobaczycie, mamy już przykręconą listwę startową. To jest akurat na dwie płytki, tak żeby nam ładnie tutaj płytka ostatnia podjechała pod górę. Jak będziemy to robić? Będziemy to kleić na kleju do płytek elastycznym. Można to zapewne na jakichś innych klejach zrobić. Natomiast my mamy ten klej, więc sobie nim przykleimy. I teraz tak, z uwagi na to, że tutaj będzie płytka gipsowa, imitacja, już Wam pokazuję. Nie możemy sobie zlicować pierwszej płytki na równo, gdyż ta płytka by nam tu się tak zakończyła i wyglądałoby to no słabo, bo widać by było, że to są płytki, tak? Czyli zrobimy tak, że po prostu wyjechać sobie tą płytką betonową trochę za obrys ściany i wtedy nam się ładnie schowają te płytki, tak? Czyli mniej więcej jak już sobie przeliczyliśmy, płytki będą wyjeżdżać około 2 cm poza ściany i później tymi, jak będziemy układać, dojedziemy sobie do nich, także będzie tutaj takie ładne zakończenie. Mam nadzieję. A ściana będzie pociągnięta grzebieniem. Grzebień akurat taki, jaki macie, to jest chyba, my mamy centymetrowy grzebień. Po bloczkach jeszcze. Po całości na ścianę, trochę na płytkę, na kontakt. Aczkolwiek zobaczcie, że producenci zadbali o to, żeby to było
Nie trzeba no.
Takie chropowate to jest.
chropowate, także ładnie to przyłapie. I co? Później generalnie będzie po całości ten klej, a ten pędzelek posłuży nam po to, żeby zwilżonym pędzelkiem z wodą delikatnie sobie tą fugę, gdzie będzie widoczne zęby po kleju, przegładzić, żeby to wyglądało jak naturalna zaprawa. Niektórzy robią tak, że na przykład sobie robią fugi w innych kolorach, to wtedy trzeba by pomalować całą ścianę, ewentualnie kratownicę taką zrobić tam, gdzie są łączenia. No i wtedy wiadomo, że już na ścianę nie walniecie tego po całości, tylko trzeba było to jakoś tak Zrobić zmiarę z zapasem na boki i przykleić, żeby nie wypłynęło. Tak? Natomiast no my zrobimy w ten sposób. Zobaczymy, czy nam to się uda. Zauważcie, że nasza ściana jest lekko przybrudzona. Właśnie mamy tutaj jakieś artystyczne malunki. Sądzę, że na YouTubie jakbym to wystawił, mógłbym za to wziąć 1 000 000 złotych co najmniej. Ale ja nie jestem chytry, także ja to po prostu zakryję. Może przyszłe pokolenia to odkryją i wtedy, wiecie, jakiś ktoś na tym hajs zrobi, nie? Tutaj jakiś odwałka. Także mam nadzieję, że ten klej do płytek przykryje to, zjednolici i będzie to wyglądało, jakby faktycznie pod spodem był beton. Więc nie przedłużając, kleimy. Proszę Państwa, tyleśmy zrobili, a majster kładzie właśnie płytkie. I zaraz się na mnie będzie darł, ale postaram się zostać z wami i pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, takie krzyżyki do glazury, to są centymetrowe krzyżyki. Bo patrzcie, co nam majster odwalił. Bić go, czy go nie bić? Ocencie sami. Taki news, że do tej pory myśleliśmy, że to jest płytka gipsowa. Natomiast po przecięciu tego okazuje się, że to jest jakiś keramzytobeton. Czyli to jest płytka betonowa. Będziemy mieli prawdziwy beton architektoniczny na ścianie. Więc po zaimpregnowaniu tego zachowa się to jak prawdziwy beton i mam nadzieję, że się właśnie tak fajnie to przebarwi. Ale to już będziemy robić później. Teraz sobie zlecimy z tą listwą o 3 do dołu. A już nie musimy tego poziomować, tylko sobie tutaj ustawimy 3, tam 3, listwę dokręcimy i lecimy. Najgorzej zawsze jest na samym początku. Tu wiadomo, trzeba przy suficie uważać, żeby nie uwalić ładnych ścian. Tam w boczku też trzeba uważać, żeby nie uwalić. Natomiast docinamy to sobie piłką do glazury, tyle że na sucho, bardzo ładnie idzie, <clears throat> nic nie pęka. Materiał dosyć twardy, natomiast ta maszynka sobie dobrze z nim radzi. No i słuchajcie, efekt. No efekt taki, jaki widzicie. Co tu dużo gadać, żeby po prostu zobaczyć to całe, to jeszcze musimy trochę poczekać. Natomiast patent z pędzelkiem Moim zdaniem się sprawdził. Czekajcie, tu wam postaram się nałożyć to, żebyście zobaczyli. Fuga jest ładna, nie musicie się przejmować, że ściana będzie jakaś nawet, wiecie, biała czy innych kolorów, to dobrze daje radę. Także dosyć gadania i lecimy dalej.
Panie inwestorze, idzie ci pięknie.
O, witam moich milusińskich! Chcecie zobaczyć Picassa przy pracy?
No.
Czuję się normalnie jak ten w kaplicy sykstyńskiej. Kto to był?
Robisz fugę.
Leonardo da Vinci? Normalnie Michał Anioł, a.
Nie, Michał Anioł.
No to Michał Anioł. To jest normalnie praca. O, tutaj będziecie widzieć, patrzcie. Widzicie te od zębów?
Widać.
Patrzcie, co się dzieje.
Magia.
Bierzecie teraz sobie pędzelek, maczacie sobie w wodzie i kurde jedziecie. O, widzicie? I robicie sobie od razu taką ładną fugę.
Pięknie. Bardzo.
Także patent z pędzelkiem, powiem wam, że zdał egzamin. Później sobie na bieżąco te płytki, tak jak wiecie, przy płytkach normalnych przetrzeć, żeby ten klej, który tutaj będzie, nie zastygł, bo on może się później trochę różnić od tego betonu, także żeby nie mieć takich jakichś nieestetycznych, no to wziąć po prostu jakąś mokrą szmatkę i sobie o, te krzyżyki są na tyle duże i te szpary są na tyle duże, że można je sobie tak głębiej włożyć, znaczy nie wkładać ich aż tak głęboko i wam wszędzie, wszędzie podejdzie, a tym pędzeleczkiem takim małym sobie po prostu wszędzie to wyrównać.
Trzeba wyczyścić. No.
No i wiecie, no później ostateczny efekt już będzie wtedy, kiedy zrobimy impregnację tego. To wtedy nie będzie to wyglądało tak jak taka jednolita płyta, bo teraz zobaczcie, że kolor każdej jest praktycznie taki sam, a po impregnacji ona się wtedy lekko poprzebarwia, każda na inny sposób. No i to będzie taki dawało właśnie efekt betonu architektonicznego. Znaczy mam taką nadzieję.
Dobra, wracamy później, jak już troszeczkę warstw zrobimy.
Tak, bo zobaczcie, że trochę z tym roboty jest, ale na szczęście nie jest jakoś tam gorąco i się nie musimy śpieszyć, że nam to będzie zastygać, także powolutku, systematycznie sobie tutaj działamy.
Spieszy. Tak.
No i jeszcze jedno, strasznie cholernie ciężko się w tym dziury robi, bo my sobie staraliśmy zrobić dziurę otwornicą. O, widzicie, że tutaj otwornica trochę nacięła, ale to jest taki beton, że ona po prostu się zaczęła jarać, a nie cięła. Natomiast później malutkim wiertełkiem, szósteczką linią, tutaj w tym jakby nacięciu, które się zrobiło, powoli, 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 później troszkę flexem i dało radę. Także materiał twardy. Sądzę, że jak będziemy robić później płytki gipsowe, to te tutaj z cegły, to trochę będzie łatwiej, bo to jednak no, gips to jest materiał bardziej taki do obróbki wdzięczny, ale to zaowocuje na pewno trwałością tego i tyle. I tym, że to jest beton, a nie jego imitacja. Aczkolwiek no imitacją to jest. Dobra, nie zanudzam Was dalej. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądać ostatecznie, jak już dojedziemy do końca, może ewentualnie jak dojdziemy do przepustów, chociaż wiecie, jak wycinamy dziury. Tą dziurę tak samo wycięliśmy za pomocą lasera, także patent się sprawdza. Jeśli ktoś ewentualnie jest ciekawy, no to zapraszam się ze mną w odcinku z kotłownią, jak to robimy. Także zapraszam do oglądania.
Efekt dzisiejszej pracy. Już jest godzina 20, nie mamy siły, żeby dokończyć. Zostały w sumie tylko dwie warstwy. Nawet niecałe dwie. Dokończymy jutro. No i chyba efekt jest super. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać z telewizorem i z szafką. Możliwe, że tam jeszcze będzie stała komoda znaczy regał na książki. I efekt finalny będzie naprawdę fajny.
Ja nie czytam. Ja nie czytam.
Ale ja czytam! I będzie super.
Szefowa, taka piękna ściana, żal telewizora naklejać.
Ja wiem.
Zobaczcie, już jeden przepust jest obrobiony. Powiem Wam szczerze, nawet dobrze idzie. Te płytki cementowe bardzo dobrze się tnie piłą glazurniczą.
Tak.
Taką piłą bez wody. Bardzo ładnie to idzie.
Tam przy ścianie ładnie pozacinane. Jutro kończymy, no i zaczniemy chyba robić białe płytki w przedpokoju.
Tak.
Dlatego kończymy, bo musimy jeszcze jechać kupić jakieś kleiszcze, żeby jutro to na co było przykleić, a nie na ślinę. Także dzisiaj to wszystko, jutro dokończamy.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że obejrzycie.
Tak. Do zobaczenia.
Witam w dniu następnym. Dokończyliśmy sobie ostatni rząd z szefową. Wczoraj dorzuciliśmy sobie tutaj do końca i zostały nam dwa ostatnie rzędy. Walnęliśmy je już całkowicie. Poczekajcie, bo tutaj prezes nam... Prezes, czy ty musisz wszystkie nagrywać? Później się pobawisz. Dobrze. Widzicie, że przepust jest już gotowy. Naprawdę fajna sprawa z tym przepustem, bo jest on szeroki. On ma tutaj 6 cm w środku. Także wrzucicie tu sporo kabli i naprawdę z dużą łatwością. O wiele z większą niż gdyby to była jakaś wąska rurka. Także spoko. W tym o dziwo bardzo dobrze się wycina flexem. Także wycięliśmy wszystko flexem. Niestety przy takich długich elementach możecie zobaczyć, że zdarza się, że płytka nam po prostu <laughs> ukrychnie, ale to będzie za szafką, tego nie będzie widać. Ładnie to wszystko sobie docięliśmy i płytki ustawiliśmy aż do podłogi, te betonowe. No wiadomo, tam z lekkim luzem, żeby była po prostu dilatacja. Mianowicie po to, jak już będzie podłoga i będą tutaj panele, to później listwę będziemy przyklejać na płytki, tutaj te betonowe, bo na początku myśleliśmy, żeby przykleić listwę wykończeniową i płytki, żeby dać. Natomiast one są dosyć szerokie, bo mają, znaczy no szerokie, bo mają centymetry, tak? Czyli listwa by się pod nie schowała i by to wyglądało słabo. Natomiast jak ją przykleimy na te płytki betonowe, powinno to wyglądać spoko. Więc rzućcie okiem, jaki efekt udało nam się osiągnąć. Klej do płytek elastyczny też dał radę. Fajnie go tutaj żeśmy właśnie tymi pędzelkami wygładzili i naprawdę jak jeszcze zaimpregnujemy te płytki, bo pamiętajcie, że one są jeszcze do zaimpregnowania, to powinno to naprawdę bardzo fajnie wyglądać. Wiadomo, płytka betonowa, każda inna, ale wygląda to naprawdę kozacko. Także już się nie mogę doczekać, aż będzie tutaj telewizor, moje halogeny, które będą odświetlać, a ja będę tam sobie leżał na kanapie.
Witamy. Kolejny etap z naszą ścianą to taki, że mamy taki preparat, to jest lakier ozdobny do jakichś właśnie kamieni, jakichś ozdobnych tynków i zaimpregnujemy sobie naszą ścianę. Później jak to wyschnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nanoszenie albo pędzel, albo wałek. A zobaczymy, czym będzie lepiej szło, ale widzę, że pędzlem ładnie tutaj fugi się przemalowywują, więc jedziemy. Ciekaw jestem, jak później ten beton będzie wyglądał po naniesieniu tego preparatu. Producent pisze, że niektóre materiały mogą się przebarwiać. Akurat jak dla mnie, dla betonu to byłaby jeszcze dodatkowa zaleta, jakby się miejscami poprzebarwiał i dostałby takiego właśnie różnokolorowego odcieniu. To byłby jak taki prawdziwy beton. Ale zobaczymy. Coś mi się wydaje, że on po prostu się zalakieruje i to będzie tyle. Ale wiecie, później taki zalakierowany beton później nawet będzie łatwiej utrzymać w czystości, bo wystarczy to przetrzeć jakąś szmatą. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie malujemy. Powinniśmy sobie gdzieś próbę zrobić, ale nie ma na to czasu. To jedziemy na żywioł i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakby spróbować wałkiem. Wałkiem to rozetrzeć, a później pędzlem przeciągnę. Wałek to tak dosyć sporo to. O. W zasadzie jakbyśmy już to zrobili, to ta ściana jest już gotowa. I czekać tylko na telewizor i oświetlenie. Jeszcze w tym tygodniu będziemy chcieli skończyć ścianę z cegiełką. Natomiast wiem już teraz, że na pewno nie zrobimy jej już tak od A do Z, bo nie mamy jeszcze drzwi.
A nie będziemy jej wykładać do końca, żeby później ją obcinać, chcąc zamontować drzwi. Także zostawimy sobie po prostu przerwę między tymi drzwiami a ścianą. I w momencie, kiedy już drzwi dojdą, opaski się pomontuje, to wtedy się doklei już na gotowo te brakujące elementy. Ale to nie będzie przeszkadzać. Tyle rzeczy mamy już rozgrzebanych, nieskończonych, a zaczętych, że jeszcze ta jedna różnicy nam nie zrobi. Dobra, to ja sobie maluję dalej i... No i co? Włączę kamerę, jak już będzie coś widać, bo jak na razie to tu nic nie widać. Ma zakaz poplunienia się. Teddy!
Nie. Proszę mnie nie kręcić. Podpisywałam RODO?
Rodo smrodo! DJ Frodo.
No. Ciekawe, jaki będzie efekt końcowy.
Żaden.
No ale kurde, to miało być jakieś takie inne.
Ja myślałem, że to wyciągnie coś z tego betonu.
Może jak zaschnie. Misiek!
Ogólnie ściana z betonu jest ładna, tylko myślałem, że po przemalowaniu tego lakierem bardziej będzie taki ten beton różnokolorowy, taki przebarwiony, a widać, że nie chce być przebarwiony. Trudno, tak i też jest zajebisty.
Malowałeś tą ścianę?
Gdzie?
No.
Na biało?
A.
Nie. Nie malowałem, mówię, jeszcze się opierdzielę przy tym, to...
Oto nasza piękna ściana.
Sami ocencie i powiedzcie, czy to jest przed, czy po lakierze. Bo ja sam nie wiem. <laughs>
No, różnicy prawie nie ma żadnej, oprócz tego, że się trochę świeci.
Nie no. Właśnie no. Ściana wygląda jak wyglądała zasadniczo. Tu jakieś
I sobie jeszcze schnie.
Zobaczymy jutro, jak to wyschnie do końca. Na opakowaniu było napisane, że 1 litr jest na 10 metrów kwadratowych. To jest 10 metrów kwadratowych.
A jeszcze połowa została.
A lakieru nam pół zostało, więc może to źle aplikowaliśmy. To jest na jeden raz założone. No i co? Zobaczymy jutro, jak to będzie wyglądało. Na pewno zabezpieczy może przed brudzeniem to, ale znając życie, to pewnie jutro jeszcze raz to zalakierujemy. Dzisiaj sobie jeszcze poczytam trochę na ten temat, bo to u nas to zawsze jest tak, że najpierw coś zrobimy, a potem czytamy o tym.
Ale ściana jest gotowa, no moim zdaniem. Można wieszać telewizor.
Którego nie masz.
No, majster mi kupi.
Tam.
Albo widzowie. Także jakbyście mieli jakiś niepotrzebny telewizor, najlepiej 65 cali, to ja z chęcią przyjmę, nie? Na gwiazdkę. Albo na moje urodziny 12 lipca.
<laughs> A które urodziny?
20.
No 18, to jest 18.
No, także popatrzcie sobie, tutaj jeszcze gdzieniegdzie.
A to nie wyschnie?
Fuszera.
A to nie ja, to ty.
Ale dobrze, mam pędzelek. Poprawimy, żeby nie było lipy.
Tam jeszcze z lewej strony.
Wiem. No i tak wygląda nasza ściana betonowa.
Tak.
Z prawdziwego betonu.